Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tym razem dźwięk jest ok. Już więcej się nie powtórzy podłączanie zbyt profesjonalnych mikrofonów do takiego lamerstwa jak mój kanał. Rzecz polega na tym, że spróbowałem sobie podłączyć mikrofon. Ja teraz patrzę, że ja go tutaj zarzuciłem. To jest coś takiego. Zoom H jeden N. On jest naprawdę fajny, tylko że ma taki przycisk tutaj auto level i ja przycisnąłem go prawdopodobnie dwa razy zamiast raz, a więc włączyłem i wyłączyłem, a że manualny dźwięk był nastawiony, skala dźwięku, na łapanie dźwięku na dziewiątkę w skali do dziesięciu, to wyszło co wyszło. Gdyby nie półgodzinna chyba obróbka, próba ratowania tego dźwięku, to bym w ogóle tego nie wpuścił. Dużo, dużo dyskusji uruchomiła ta recenzja piwa warzonego przy użyciu ciśnienia. Powiem Wam tak, że reasumując, nagrałem, pro, nagrałem klip, po czym odstawiłem to piwo do góry i zapomniałem. Przyszedłem no tak po czterech, pięciu godzinach i to piwo nadal było bez wad, po takim no, ogrzaniu się no, do temperatury pokojowej. Byłem naprawdę pod wrażeniem tego pilsa. Wypiłem go z czystą przyjemnością, nie cofam żadnego słowa, żadnego zdania. Metoda o tyle ciekawa, że można to robić bez lodówki. To chyba jest największy zysk tego wszystkiego, czyli w dziewiętnastu czy dwudziestu stopniach, jak Piotrek tego fermentował, to, no to jest, to jest coś, to jest coś. A fakt faktem, metoda koncernowa, nawet Piotrek o tydzień lepszy od koncernów, więc why not? Dzisiaj kolejny kapsel Rozbrew. Coraz lepsze kapsle browarów domowych. Jest to NEIPA czternaście B L G, pięć dziewięć alkoholu, dwadzieścia dziewięć i tu mam takie I L. To chyba hop rate jest, dwadzieścia dziewięć gramów na jeden litr. A, no to to nie jest I L. Faktycznie, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć gramów na jeden litr. I są tu chmiele, które uwielbiam, czyli przede wszystkim Grand Bullet. Ten Grand Bullet, Bullet to jest um, chmiel e, australijski, ale wiem, że on ma różne, e, róż, rok do roku różne skoki formy, bo e, zrobiłem na tym trzykrotnie I P.
Liga. Zrobiłem na nim trzykrotnie I P i raz wyszła ok, drugi raz bardzo słabo, a trzeci raz tak średnio. Dalej jest Azaka. Ja się boję Azaki generalnie używać z racji cebuli. Galaxy, no to chyba nie muszę przedstawiać. Mozaik, Sabro, Citra. A więc mieszanka jak najbardziej właściwa. Tutaj jeszcze mam, Piotrek przesłał mi, to możecie sobie zrobić stop klatkę. Całą receptę Nacnaket sześć, ale tu jest sześć przecinek cztery, a tu jest pięć przecinek dziewięć. No to właściwie mm, <laughs> to ciekawe. E, I tak, jedziemy. E, Grain Bullet na... A, wszystko jest na pół godziny, to jest ciekawe. To ciekawe. Dobra, więc tak, pięćdziesiąt gramów na sied-, pięćdziesiąt gramów na pół godziny Grain Bullet, Azaka dwadzieścia pięć gramów, Galaxy dwadzieścia pięć, Mozaik dwadzieścia pięć, Sabro dwadzieścia trzy, Sabro czternaście, Alfa najmocniejsza, o dziwo Azaka piętnaście, Galaxy czternaście, Mozaik dwanaście dwadzieścia pięć, Grain Bullet trzynaście i pół albo Bullet. Potem jest na zimno chmielenie i znowu na trzy dni, na trzy dni. Czyli Azaka pięćdziesiąt gramów, Citra pięćdziesiąt gramów, Galaxy pięćdziesiąt gramów, czyli sto pięćdziesiąt gramów na zimno. Nieźle. Do tego był calcium chloride pięć przecinek czternaście gramów, czyli chlorek wapnia. Sól Epsom do zacierania jeden przecinek osiem gramu, gramów, czyli M G S O cztery. Gips do piw chmielowych jak najbardziej, jeden przecinek osiem grama. C A S zero cztery, o ile pamiętam. Kwas, kwas mlekowy osiemdziesiąt procent stężenie, trzy mililitry. Ok. No dobra, i to wszystko. Drożdże, litr Yeast Bay Vermont Ale, czyli to jest kontraktowiec Yeast Bay. Świetne drożdże, kilkakrotnie na tych drożdżach, a dokładnie trzykrotnie. Miałem przyjemność, przywilej wygrać konkursy. Bardzo dobry kontraktowiec, zapomniałem jakiej firmy, ale naprawdę tak. Ważone jest, ważone to wszystko jest w kociołu, w kocioł, kociołu, kociołu Bulldog. Um, mhm.
Tylko dziewiętnaście przecinek cztery litra, jeżeli to są prawdziwe dane, bo ja tak się zastanawiam nad tym, tak trochę mam wahnięcie, bo często te, które wpisuję do Beersmitha, potem poprawiam o, o realny wynik. Także no tutaj, jeżeli tutaj wierzyć, to dwadzieścia, niespełna dwadzieścia litrów, bo dziewiętnaście przecinek cztery litra wody, dwa litry do wysładzania, nie wiem, o co chodzi, godzinę czasu gotowanie, dwadzieścia wyszło, sześćdziesiąt pięć procent Brewhouse efe-, efektywność browaru. No i to mniej więcej w tych kotłach, niestety, stety, niestety, tak trzeba to liczyć, sześćdziesiąt pięć procent. Wtedy te programy podają właściwe mm, proporcje, właściwe wyniki, co zobaczycie za dwa dni w, w piwie dyniowym, receptura się właśnie pojawi. Zacieranie sześćdziesiąt siedem stopni godzina, siedemdziesiąt osiem, dziesięć minut. Fermentacja w osiem na, od osiemnastu, dwa dni, dwadzieścia stopni dwa dni, dwadzieścia dwa stopnie dwa dni, siedemnaście stopni schładzanie, czyli e, a, to jest secondary, czyli siedemnaście stopni trzy dni cichej i na stopniu pięć dni cold crash. To jest ciekawe. Woda z osmozy. Jest tu skład. No dobrze, dobrze, dobrze. No to lecimy. Zakryjemy te koncernowe skrzynki. No powiem wam, że zapach e, to jest tak na odległość pół łokcia. Bardzo dobry. Wow. Moja ciesząca się, ciesząca się miska chyba mówi e, najlepiej to, co czuję. No niesamowity, niesamowity zapach e, owoców tropikalnych. Szok, szok w majtkach. Wow. Gdybym był bez dresu, to byście widzieli, jak mi włosy stają na ręce. Na razie. Ale szał. No proszę. Green Bullet, Azacca, Galaxy, Mosaic, Sabro, Citra. No ale sto pięćdziesiąt gramów na trzy dni, na ferment, na, na, na chło-, co się dzieje ze mną? Niedziela nie służy chyba takim nagraniom. sto pięćdziesiąt gramów na fermentację cichą. Bardzo, bardzo dobre, niesamowite w ogóle. Niesamowity aromat. To, to w ogóle nie da się powtórzyć.
To jest jedyne piwo przez Piotrka robione, które nie było nalewane przeciwciśnieniową nalewaczką. I tutaj miał obawę o, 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 o natlenienie, ale już mówię, jest tak minimalne, a zresztą hop rate jest tak wysoki w stosunku do, do ballingu, bo czternaście B L G, a dwadzieścia pięć gramów na jeden litr chmielu. To jest odważnie, jak na N I P, no bo ludzie są przyzwyczajeni do N I P jako do soczku. Ja propsuję to, co jest tutaj w szkle od komornika, bo mówimy o kapslach domowych, ale a, tu nie będzie widać. Może. Szkło z browaru domowego Komornik z okolic, jak wiadomo, Wielkopolski. Powiem tak, to nie jest N I P A słodka, soczkowata, taka bezbolesna. To jest N I P A taka, jaką ja bym chciał kupić w sklepie rzemieślniczym, czyli to z piwami rzemieślniczymi. Czymi? To jest N I P A po prostu chmielowa. To jest N I P A z pogranicza wytrawności. Czy to jest stylowe? A właśnie, że dla mnie tak. Niesamowita mętność, ona jest jak najbardziej zgodna ze stylem. E, praktycznie to piwo jest mętne, bo to nie jest opalizujące piwo, tylko to jest piwo mętne, czyli takie, jakie powinno e, być. Tak powinna wyglądać New England I P A, czyli blade piwo górnej fermentacji w stylu zbliżonym do piw z Nowej Anglii. Nasycenie jest średnie, a z taką małą uwagą, że średnie raczej do wysokiego. Nie jest to wysokie, ale takie troszeczkę gryzące. Hop rate robi tutaj swoje i czuć na podniebieniu, co dziwne w ogóle. Delikatne szczypanie odchmielowe. Alkohol niewyczuwalny kompletnie, mimo że tu jest sześć procent. No piana trochę, no jak miałbym się do czegoś czepić, ona tutaj trochę koronkuje, ale jednak no mogłaby być lepsza. Natomiast to, co się dzieje w smaku, w moje szalejące, wirujące kubki smakowe, one donoszą, że tutaj żadnych słów krytyki być nie może. To bardzo pocieszające, że browary domowe sięgają do takiej jakości. Piotrek zresztą osiąga sukcesy. Mam w lodówce jeszcze Belgian Pale Ale, czwarte miejsce na flisackim K P D. No, ma ze sobą ważenie już w browarze Stargard, więc fajnie. Krótko mówiąc, dobrze, że Piotrek i wy, moi drodzy piwowarzy, e, bawimy się, i ja też, więc powiem o nas, bawimy się w piwa domowe. To, co tutaj mam w szkle, jest na tyle przyjemne, że chciałbym to zachować do wieczora i pewnie tak będzie. Przepraszam, Piotrek, nie wypiję to na raz. Absolutnie żadnych wad, ani wzrokowych, nosowych, smakowych. Wszystko jest w najlepszym porządku. Ja Wam życzę, moi drodzy, takich właśnie piw, takiej jakości, żeby nasze piwa e, cieszyły. Ja muszę przyznać, że pierwsze piwo od dwóch lat wylałem w zeszłym tygodniu, także moja jakość ewidentnie spada, ale to e, też z mojej winy. Miałem wątpliwość, czy zadać drożdży do piwa pszenicznego, no i zadałem te drożdże. I już w drugim dniu fermentacji wiedziałem, że chyba poszło coś źle, bo piwo nie startowało. Musiałem to mocno pobudzić. W trzeciej dobie, taki dwa i pół dnia minęło, zanim te drożdże ruszyły. Ruszyły potem agresywnie, wszystko było ok. Kiedy lałem to piwo do butelek, gdzieś mi z tyłu umysłu leciało, że to chyba nic z tego nie będzie, ale już nalałem do tych butelek, dwie skrzynki obsłużyłem. Cztery dni później wszystko poszło do kibla. Niestety totalnie takiej wady jeszcze nie było, tak wstrętne, że tak niebezpieczne w smaku, że, że poczułem się zagrożony. Wypiłem pół łyka i natychmiast całe dwie skrzynki poszły do toalety. Zdarza się, e, najwidoczniej gdzieś tam <laughs> moje, e, moje, moje warzenie notuje doły. E, to też pośpiech, muszę powiedzieć, e, trochę takie żydostwo, a nie użyję, użyję gęstwy. Nie? No coś się stało z tą gęstwą. Co ciekawe, w ogóle piwo ją nie wykaza-, nie, smakowo nie wykazywała czegoś takiego. Natomiast jak już lałem w rozlewie do butelek, to coś mi tam, coś mi tam przypomniało mi się ten opóźniony start fermentacji i powiedziałem sobie, kurczę, ale to, to co mam w szkle, nadrabia te dwie stracone skrzynki. Piotrek, dziękuję Ci bardzo za przesyłkę. Wam, drodzy piwowarzy, życzę wszystkiego najlepszego, dobrej jakości warzonych piw. No i cóż, widzimy się na łączach. Mam nadzieję, że już cały czas, tylko i wyłącznie z dobrym dźwiękiem. Z pozdrowieniem piwowarskim. Wasze zdrowie!